Uwaga, ostateczny dokument. Franklin nie umie latać. Tylko muszę zamknąć drzwi znowu. No nie, znowu jest ten ciemność. Dobra, bo jeszcze w nocy nie skakałem ze spadochronu. Czekajcie. No dobra. Już, już. Sprawdzam ekwipunek. Nie, ekwipunek. Tab. Wszystko tab. No mam spadochron. Chyba dzisiaj bez spadochronu, co? Ej, straciłem mniej HP niż zwykle. Co? Jeszcze raz? Jeszcze raz? Bez broni. Mam jeszcze spadochron? Nie, niestety. Dobra. Franklin, tylko proszę cię, nie kuśtykaj jakoś dziwnie. Ochroniarz. Nie wiedziałem, że ochroniarze tak reagują na najsławniejszych przestępców. Dobra, ja tutaj będę chyba wchodził. To mi troszeczkę zajmie. Ledwie co tyle przeszłem. Franklin. No nie, jeszcze to. Kurde. Tam tutaj nasz ochroniarz. A my jeszcze raz próbujemy. Mam bardzo mało HP, no dobrze, mam jeszcze trochę. Czekajcie, może się trochę przesunę. Dobra. Myślę, że już styknie. Franklin, szybciej, widzowie czekają. Tutaj spadłem przed chwilą, walnąłem o rurę i wypadłem poza teren dźwigu. Zresztą to będzie widać na materiale. A teraz chyba na razie przestanę nagrywać, co? W sumie zanim Franklinos tutaj wejdzie, no, to może trochę minąć.
To żegnam się z wami. I cześć, byczki.